Siemanko moi drodzy, ja jestem Veskin, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zdobyć wszystkie figurki bobrów. Zapraszam do oglądania. Pierwszą figurkę możecie znaleźć w regionie The Vale, dosłownie obok naszego pierwszego wyzwania kwalifikacyjnego. Oddalę jeszcze mapę, jest to oczywiście prawa strona i tutaj obok tej drogi będzie pierwsza figurka. Jak widzicie, tutaj macie tunel, po drugiej stronie macie drogę i po prostu będziecie mieli przy tych słonecznikach figurkę. Drugą figurkę również znajdziecie w regionie The Vale, a dokładnie przy Golden Pine. Jak widzicie, tutaj mamy aptekę. W tej aptece mamy również zadanie poboczne, ale to nieważne, ponieważ jak widzicie tutaj, tuż przy wejściu do apteki, będziecie mieli właśnie bobra. Trzecia figurka znajduje się w regionie Industrial Park, czyli na północ, jeżeli chodzi o naszą mapę, dokładnie tutaj w tym miejscu. Jak widzicie, jestem właśnie tutaj na skrzyżowaniu i teraz idziemy w stronę fabryki. Tuż zaraz obok tego płotu będzie nasza figurka z bobrem. Czwarta figurka znajduje się tutaj w regionie Memorial Hills of Heroes, czyli właśnie obok tego pomnika. Jak widzicie, znajduje się tutaj do wejścia na ten teren i tutaj mamy pomnik, a zaraz po lewej stronie przy koszu na śmieci będziemy mieli figurkę. Następna piąta figurka znajduje się obok naszego szpitala psychiatrycznego, dokładnie jest tutaj Valentine Asylum, zaraz obok tego jeziora. Jestem dosłownie tutaj przed wejściem, mamy przed sobą taki pomnik, jeszcze obrócę się dookoła, żebyście widzieli, gdzie jestem. No i gdy już tu jesteśmy, idziemy sobie po schodach w prawo, następnie tutaj w lewo i właśnie w tym kącie tutaj czai się nasz bóbr. Szósta figurka znajduje się na lewo od naszego Old Town, dokładnie tutaj w tym miejscu. Jak widzicie, tutaj mamy elektrownię, czyli naszą bezpieczną strefę i po drugiej stronie tej rzeki będziemy właśnie w tym miejscu. Jak widzicie, tutaj mieliśmy questa z naszą elektrownią, a bóbr znajduje się dosłownie tutaj przy tym moście. Siódmy bóbr znajduje się dosłownie obok wejścia do naszej biblioteki, czyli pierwszej gazety z poprzedniego filmiku. Jak widzicie, tutaj mamy wejście do biblioteki, a po prawej stronie, dosłownie przy tej ławce, mamy figurkę bobra. Ósma figurka bobra znajduje się dosłownie na placu, zaraz przy ratuszu. Jak widzicie, tutaj mamy wejście do ratusza, a zaraz obok, po lewej stronie, mamy naszą figurkę bobra. Dziewiąta figurka znajduje się na południe od naszego ratusza, dosłownie nad Hardwood Art Gallery, w tym miejscu. Jak widzicie, jestem właśnie tutaj na tej drodze, tu mamy fontannę, a zaraz obok tego wejścia, można powiedzieć do tego Local Artist, mamy kolejnego bobra. Przedostatnia figurka znajduje się praktycznie na samym dole mapy. Jak widzicie, tutaj mamy wieżę przy górskim schronieniu i tutaj mamy właśnie budynek. Tutaj jest budynek, macie dookoła jeszcze las i dosłownie na tym kamieniu przy tej ławce będziecie mieli przedostatnią figurkę. No i ostatnia figurka bobra znajduje się zaraz obok naszego klasztoru. Tutaj mamy takie drzewo, zaraz obok jest znacznik, do którego właśnie się udamy z bezpiecznej strefy, żebyście wiedzieli, jak iść. To jest nasza początkowa lokacja zaraz po przejściu prologu i teraz idziemy sobie tędy. Schodzimy sobie tutaj na dół.
Następnie przechodzimy przez te drzwi, pod spodem. I tutaj widzicie, że drzwi są zamknięte, dlatego ja po prostu skorzystałem sobie z linki mojej z hakiem, żeby wdrapać się na górę. Potem przeskakuję sobie tutaj, hopsa, na ziemię. I teraz idę w prawo. Jak widzicie, tutaj mamy ławkę, tutaj oczywiście mamy lokację z prologu, no i w tym miejscu znajduje się ostatnia figurka. Polecam tą figurkę albo zdobyć na początku podczas przechodzenia prologu, jeżeli macie taką możliwość, albo właśnie wykorzystać linę z hakiem do tego, żeby po prostu przejść na górę. Tak się prezentuje całość. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się przydał. Oczywiście słyszymy się w kolejnym filmie dotyczącym kolekcji, a ja tymczasem się żegnam i oczywiście jeszcze zapraszam do wspierania kanału, żeby mieć jak najszybciej filmy. Trzymajcie się i do zobaczenia.